Nie udało się kandydatom powiedzieć i czy przekazać, czego nie zdążyli, o czym chcieliby powiedzieć. Mają na to teraz po dwie minuty, ponieważ zaczynaliśmy od strony lewej do prawej. Myślę, że sensowne będzie, jeśli rundę podsumowań zaczniemy teraz od pana Jacka Płaczka, po kolei w stronę pana Artura Włodarczyka. Po dwie minuty, bardzo proszę.
Będę mówił bardzo szybko. Hasło Platformy to jest z ludźmi dla ludzi. Drodzy Państwo, chciałbym, żeby oddać troszeczkę rzeczywiście tego miasta i tej gminy dla mieszkańców, żeby troszeczkę poczuli się też takimi współgospodarzami, czyli jeżeli będą zapadały jakieś bardzo ważne dla, dla tego obszaru decyzje, chciałbym, żeby również Państwo w tym brali udział, bo władza niekiedy może się mylić, prawda? Na pewno stop marketom, to, to nawet nie ma dwóch zdań. I teraz, jeżeli zdążę, to drodzy Państwo, bezrobocie, ja troszeczkę to inaczej widzę. Ja bym wolał zrobić najpierw analizę, co to są za osoby bezrobotne, jakie to są branże, jakie to są zawody i do tego szukać konkret, konkretne, konkretne przedsiębiorstwa. Druga rzecz, Namysłowska strefa biznesu, to jest ten teren yy, przy, nałączany, to jest pięćdziesiąt, pięćdziesiąt hektarów. Chciałbym, żeby tam było umiejscowione kilkadziesiąt małych podmiotów gospodarczych zatrudniających od dwóch do pięćdziesięciu osób. No i to, co też u nas bardzo kuleje, to są przedsiębiorstwa na obszarach wiejskich. No bo wyjedziemy tylko z powiatu i na wioskach jest po trzydzieści czterdzieści podmiotów gospodarczych, u nas w całej gminie jest chyba dziesięć. Jeżeli chodzi o sport, wsparcie wszystkich podmiotów, wszystkich ważnych klubów, ja będę inaczej do tego podchodził. Ja uważam, że Start zasługuje co najmniej na drugą ligę albo wyżej. Swego czasu dwa produkty sztandarowe, to był Browar Namysłów i Start Namysłów, do tego trzeba wrócić. Jeżeli ktoś powie, że nie da rady, to ja powiem inaczej, a może też warto by było zastanowić się nad infrastrukturą sportową. Weźmy ją w jedne ręce, niech to weźmie jeden koordynator, niech to się nazywa MOSiR czy inaczej, będzie łatwiejszy dostęp w pozyskiwaniu środków zewnętrznych i wtedy sponsorowanie klubów na wysokim poziomie może być poprzez samorząd, poprzez środki unijne i poprzez dotacje sponsorskie. Także na to też można znaleźć wyjście. Chciałbym również, żebyśmy zaistnieli wreszcie w pełnym tego słowa znaczeniu, jeżeli chodzi o kulturę w naszym regionie, no bo mamy z tym, myślę, troszeczkę problemów. No i zrównoważone obszary wiejskie, tu kolega Włodarczyk wspominał, niestety u nas nie jest wszędzie tak samo. Są miejscowości świetne i są miejscowości, no, którym bardzo dużo jeszcze brakuje i tyle do zrobienia.
Bardzo dziękuję. Po dwa, trzy zdania.
Więcej, jeśli kandydaci nie zdążą, żeby było porówno i sprawiedliwie.
We wstępie rozgadałam się, ponieważ urodziłam się ósmego marca i skończyłam filologię polską. Teraz postaram się skrócić to, co, co bym jeszcze chciała przekazać. ósmego marca. Prawo i Sprawiedliwość idzie do wyborów z hasłem samorządowym: samorząd dla wszystkich ludzi, samorząd bliżej ludzi. Chciałabym przede wszystkim zwrócić uwagę na kilka kwestii, które nie były jeszcze poruszane, bo na pewno każdy z nas ma duży, szeroki program, ale nie jesteśmy w stanie wszystkiego powiedzieć. Bliżej ucznia, ucznia pacjenta. Chciałabym, abyśmy rozważyli możliwość powrotów gabinetów szkolnych, lekarskich, dentystycznych do szkół. Jest to bardzo potrzebne na co dzień w trosce o zdrowie dzieci. Chciałabym także, aby oczywiście rozważając wspólną decyzję, aby do szpitala wróciło pogotowie ratunkowe, aby to było nasze pogotowie. Chciałabym, abyśmy wykorzystali nasz piękny park, który wymaga dużo pracy, aby zagospodarować, poprawić jego wygląd, sprzęt, drobny sprzęt, ławeczki, aby młodzi ludzie mogli wykorzystać w sposób czynny, poćwiczyć, może na wspinaczce, jest tam taka ściana, a my starsi, żebyśmy mogli pospacerować, może nawet przygotować miejsce na spotkanie grup harcerzy czy innych grup emerytów, rencistów, przygotować tam miejsce pod wiatą na ognisko, które oczywiście będzie zabezpieczone. Doświadczenie, jakie zdobyłam, będąc przewodniczącą Rady Miejskiej w poprzedniej kadencji Rady Miejskiej, w poprzedniej kadencji Sejmu pełniąc funkcję posła, chciałabym wykorzystać wszystkie Państwa podpowiedzi ze wszystkich spotkań, bo to, o czym mówię, to są właśnie przemyślenia nasze, nas mieszkańców.
Bardzo dziękuję. Pan Andrzej Skór.
Ja zaoszczędzę te minuty czy tam sekundy, dobrze?
Dobrze.
Człowiek, dom, praca, takie hasło, takim hasłem S L D idzie do wyborów samorządowych. Szanowni Państwo, myśmy nie mieli czasu, jak tutaj pani Daria powiedziała, na rozwinięcie wielu rzeczy, ale sprawiedliwie każdy miał jednakowo. Nie mówiliśmy o tak zwanym trzy P. Partnerstwo publiczno-prawne. Że tutaj jest szansa również do zaproszenia inwestorów prywatnych do inwestowania wspólnego na terenie gminy, zarówno jeżeli chodzi o budownictwo socjalne, komunalne i wiele innych rzeczy. My jako samorządowcy obawialiśmy się tego, bo ta ustawa już funkcjonuje x lat, żeby nas nie posądzono znowu o korupcję, o przekręty różnego typu, ale jest to po prostu przyszłość i musimy do tego wrócić.
Budownictwo socjalne w Namysłowie jest konieczność jak, naj, jak najszybciej podjąć ten temat, czy kontynuować. Wybudowaliśmy czternaście mieszkań i stanęliśmy, to jest źle. Potrzeba jest w tej chwili piętnastu mieszkań socjalnych dla spółdzielni mieszkaniowych, gdzie obowiązkiem burmistrza jest zapewnienie tych mieszkań. A my jako spółdzielcy płacimy za tych, którzy nie płacą czynszu. I tak nie może być. Po prostu trzeba jak najszybciej ten problem rozwiązać. Nie jest to kłopot finansowy, po prostu kłopot organizacyjny. Można te rzeczy również załatwiać. Tak samo jeżeli chodzi o budownictwo komunalne, bo dzisiaj czeka ileś tam rodzin, ja wiem ile, na ten skromny kąt, których nie stać jest. Mówiliśmy o klubach, o klubie krwiodawcy. Szanowni Państwo, ja w swoim życiu oddałem dwanaście litrów krwi. Nie mogłem, przerwałem, ponieważ choroba nie pozwoliła, ale tym krwiodawcom należy się oprócz tej czekolady, którą dostają, oprócz tych miejsc parkingowych, ja bym jeszcze zaproponował, tak jak burmistrz czy władza Namysłowa wyjeżdża do tych państw partnerskich, a zabierzcie, zabierzmy ich tam, pokażmy im, jak wygląda Ukraina, Węgry i inne rzeczy. Tym ludziom się to po prostu należy.
Bardzo dziękuję. Czas niestety jest nieubłagany. Proszę o podsumowanie pana Krzysztofa Kuchczyńskiego.
Dziękuję bardzo. Na wstępie chciałbym podziękować i pogratulować organizatorom dzisiejszego tutaj spotkania. To młodzi ludzie, którzy, jak Państwo możecie sami ocenić, którzy zrobili to bardzo profesjonalnie i ta nasza debata mogła się w taki spokojny sposób odbyć. Życzyłbym również, żeby w tej kampanii wyborczej właśnie też nie było takich nieprzyjemnych sytuacji, żebyśmy mogli tą kampanię wyborczą prowadzić na spokojnie, tak jak dzisiaj tu prowadzimy. A pozostaje mi tylko wszystkich i będę apelował do wszystkich moich mieszkańców, żeby poszli do tych wyborów, żeby wybrali mądrze, a naprawdę za trzy lata, drodzy Państwo, Namysłowa będzie, Namysłów będzie trudno rozpoznać. Dziękuję bardzo.
Dwie minuty dla pana Grzegorza Kubata.
Szanowni Państwo, a ja na stojąco przez szacunek do Państwa, ponieważ podsumowujemy tą dyskusję dzisiejszą, ja również przyłączam się do gratulacji zorganizowania tej debaty. I chcę powiedzieć tak, Szanowni Państwo, reprezentuję Porozumienie Namysłowskie, a więc zespół ludzi, którzy nigdzie nie byli w nic wikłani. To są ludzie, którzy mają dorobek zawodowy, dorobek, dorobek społeczny, pracy i chcą dalej na rzecz tego środowiska pracować. I z tego jestem bardzo dumny. Po drugie, okres wyborów to jest taki okres, gdzie właściwie wszyscy kandydaci, jak już to popularnie się w kraju mówi, mogą mówić wszystko i obiecywać wszystko. Bo z reguły jest to tak przyjęte, że a po wyborach wszyscy już zapomną o tym, co się mówi. Jedni, że będzie miejsc pracy w bród, inni, że do szpitala pójdą od razu, inni, że lekarzy będzie w bród, że Ja, to jest taka dyskusja, która zawsze chwyta. Ja nie posunę się do, do tych rzeczy, dlatego że wystarczy poczytać sobie ustawę kompetencyjną samorządową i każdy już będzie wiedział, co może zrobić i w jakim zakresie. To jest po pierwsze. Po drugie, uważam, że dlatego staram się ubiegać o możliwość gospodarowania gminą tutaj z moimi kandydatami i kolegami, ponieważ przez cały okres pracy, gdzie bym nie był, zawsze wracałem do tego miasta. I ja dzisiaj nie snuję, co bym zrobił, tylko ja dzisiaj mogę powiedzieć, co już zrobiłem. W czym udowodniłem, że mogę organizacyjnie podołać tak, żeby tu w tym mieście zostało. Każdy z nas jakieś funkcje pełnił do tej pory. Niech zrobi rachunek sumienia własny, bo najpierw, żeby ubiegać się o fotel, to trzeba zrobić rachunek sumienia, czy zrobiłem wszystko, czy na tyle działałem i pracowałem, żeby coś w tym mieście zostało. Bo piewców sukcesów jest bardzo wielu. Dlatego uważam, że jest bardzo właściwie taką dużą odpowiedzialnością i rozwagą mówić to i obiecywać to, ale w takim zakresie, aby można było to zrealizować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. I pan Artur Włodarczyk.
Komitet Wyborczy Młodzi Ponad Podziałami do wyborów idzie z hasłem: jesteśmy różni, ale razem gramy, jesteśmy młodzi i wiele zdziałamy. Hasło długie, ale wiele mówiące. Mam nadzieję, że to, tak jak mówi to hasło, będziemy grać wspólnie, razem wszyscy. Wszyscy dla naszej lokalnej społeczności. Dlatego proszę Państwa o oddanie głosu na młodych, którzy wchodząc do Rady Gminy mogą wnieść troszeczkę świeżości, kreatywności i nowych pomysłów. Proszę Państwa o to, żeby Wasze decyzje, wasze, przemyśl- wasze decyzje były przemyślane, na kogo postawicie głos. Twórzmy wspólnie nową jakość. Dziękuję bardzo.
W sposób zakończyliśmy rundę podsumowań. Nie chciałbym zasłonić nikogo z kandydatów. Drodzy Państwo, choć powszechne jest przekonanie o tym, że dzisiejsze kampanie wyborcze mają charakter raczej wizerunków niż e, kursu wizerunków niż programów wyborczych, to jak pokazała dzisiejsza debata, jak pokazali nasi kandydaci, nie tylko gra, ale i treść, czyli oferta, program wyborczy odgrywa istotną rolę. Bardzo dziękuję Państwu, publiczności, kandydatom za udział w dzisiejszym spotkaniu. Chciałem tylko powiedzieć, że nad charakterem, kształtem, jak słyszę, Pozytywnie odbieranym tej debaty pracowały wszystkie, wszystkie sztaby wyborcze. Ja zostałem wynajęty jako człowiek do poprowadzenia, tak naprawdę zasługa, zbieranie tych pytań, pomysły sztaby spotkały się, z tego co ja wiem, cztery razy. Ja uczestniczyłem w dwóch ostatnich spotkaniach dotyczących między innymi szczegółów technicznych. Ponieważ to nasi kandydaci byli głównymi aktorami dzisiejszego przedsięwzięcia, co prawda aktorami politycznymi, ale zawsze, ponieważ korzystają z tej sceny, z desek teatralnych, więc myślę, że będzie na miejscu, jeśli wyjdą do swojej publiczności, ukłonią się, podziękują za Państwa obecność, tak duże zainteresowanie i dużą frekwencję. To jest dobry moment dla fotoreporterów, dla kamer. Bardzo dziękuję.